Czujesz, że stać cię na więcej, ale coś cię blokuje? Dlatego, że twój umysł działa jak hamulec ręczny. Chcesz ruszyć do przodu, ale coś cię trzyma w miejscu. Masz wielkie plany, odkładasz je na później, widzisz, jak inni realizują swoje cele, a ty wciąż się wahasz. Masz w głowie tysiące pomysłów, ale brakuje ci odwagi, żeby zacząć. I nie, to wcale nie dlatego, że brakuje ci talentu, brakuje ci czasu czy lepszych okoliczności. Wcale nie dlatego, że takie jest życie, że może po prostu nie jest ci to pisane. Prawda jest taka, że masz w sobie potencjał, ale coś go tłumi. Może to jest strach przed porażką, może myślisz, że nie jesteś wystarczająco dobra, może w głowie wciąż słyszysz głos, to się nie uda. I właśnie na treningu mentalnym uczę tego, jak uwolnić się od tych blokad i zacząć działać w zgodzie ze swoim prawdziwym potencjałem. Uczestnicy mają wspaniałe efekty, przestali się sabotować, zaczęli działać, zyskali pewność siebie, energię do realizacji marzeń i w końcu poczuli, że mają wpływ na swoje życie.